Naszym gościem jest pan Kazimierz Błaszczak, wieruszowianin, który zasłynął z tego, że chciał wyprowadzić się na Marsa. Co prawda to jeszcze nie nastąpiło, ale te marzenia cały czas pan ze sobą ma. Zresztą krawat również, który chciałbym na wstępie zauważyć, kosmiczny. Tak więc jest design odpowiedni do tej rozmowy. Ostatnio gościł pan na sesji Rady Miejskiej, gdzie przedstawiał pan swoje kolejne wizje czy kolejne koncepcje związane właśnie z popularyzacją czy przedmiotów ścisłych, czy astronomii, fizyki i tym podobne. Powiedzmy może najpierw o postaci Marii Cunitz, którą pan chce propagować tutaj wśród mieszkańców, no i nie tylko.
Dziękuję, panie redaktorze, za zaproszenie do rozmowy. Tak jak było powiedziane, jestem przewodniczącym Wieruszowskiego Koła Astronomicznego imienia Marii Cunitz i jestem prezesem Stowarzyszenia Astronomki Marii Cunitz. I chciałem na ten temat wypowiedzieć się, co nowego. Wróciłem niedawno z zagranicy i ze Stanów Zjednoczonych. Tam byłem na wakacjach i przywiozłem dzieło Marii Cunitz Urania Propitia. Tam udało mi się uzyskać z jednego wydawnictwa, to jest wersja cyfrowa, drukowana maszynowo, Digitalized Version, Machinery Printed. Nie wierzyłem, że coś takiego dostanę. Przyszła, pięknie zapakowana i po obejrzeniu stwierdziłem, że jest to gruba, bardzo obszerna książka, którą napisała ta astronomka Maria Cunitz. Króciutko Marii Cunitz, ona urodziła się w Świdnicy, potem mieszkała, jak wyszła za mąż po raz wtóry, bo pierwszy mąż zmarł, to mieszkała w Byczynie i przez dwanaście lat mieszkała w Łubnicach na ziemi wieruszowskiej od tysiąc sześćset trzydzieści sześć do tysiąc sześćset czterdzieści osiem, więc to jest, to wszystko działo się czterysta lat temu. I w czasie bytności tu w klasztorze Cystersek, bo tam była bardzo, wojna trzydziestoletnia bardzo okropna, ona była jak gdyby emigrantką. W czasie bytności przeprowadzała obserwacje i napisała tą książkę Urania Propitia. Jest to książka, która Zajmuje się tematem astronomii. Pierwsza część tutaj po łacinie, proszę zobaczyć, po łacinie, gęsto tekst, gęsty tekst, potem około sto pięćdziesiąt stron, potem następne około sto pięćdziesiąt stron jest tekst po niemiecku, po niemiecku, też na temat astronomii, gęsty, zadrukowany. I trzecia część to są tabele astronomiczne, które, matematyczne, które umożliwiają określanie pozycji planet nawet na tysiąc lat naprzód. Więc po wzięciu do ręki tej książki i po obejrzeniu stwierdzam, że jest to wybitne dzieło napisane ręką kobiety, wprost niewiarygodne, że wprost nie chce się wierzyć, że czterysta lat temu kobieta napisała takie dzieło naukowe. Amerykańscy uczeni twierdzą, że jest to wybitne dzieło naukowe napisane ręką kobiety na najwyższym poziomie technicznym. Na najwyższym poziomie technicznym.
Przypomnijmy, ile lat temu.
Tak, i to czterysta, trzysta siedemdziesiąt lat temu. E, więc e, Maria Cunitz był, był to wybitny talent, wybitna osobowość i tutaj w tej książce jest pokazane jej e, zawziętość, jej e, oddanie tej sprawie e, było nadzwyczajne, nadzwyczajne i ona poniosła wielkie zasługi dla rozwoju astronomii, ponieważ ta książka była dostępna dla społeczeństwa, bo nie tylko w trudnym języku łacińskim, ale również w języku niemieckim i z tej książki korzystali studenci astronomii przez dwieście albo trzysta lat, więc ona poniosła wielkie zasługi dla rozwoju e, e, astronomii. I tak
Pomówmy teraz o Cieszęcinie, o planach związanych dalszych z radioteleskopem oraz no, z zagospodarowaniem tego placu, bo jak wiemy, kilka lat ładnych już radioteleskop tam stoi, a cały czas pan powraca czy, czy uzmysławia o kolejnych pomysłach, które tam mogą się pojawić.
w Cieszęcinie e, z wspólnym staraniem z gminą i moim inwestorów prywatnych, koniecznie, konkretnie pan Wiktor Kacyna, żeśmy wspólnym wysiłkiem wybudowali radioteleskop edukacyjny o średnicy trzynaście metrów. Jest to największy radioteleskop edukacyjny w Polsce i na świecie. Największe są trzymetrowe, a nasz ma aż trzynaście metrów. Ma wielki potencjał edukacyjny. Chodzi o to, żeby Popularyzować i edu- przeprowadzać edukację astronomii i astronautyki wśród dzieci, młodzieży i dorosłych, co będzie się przekładało na motywację do lepszej nauki matematyki, fizyki, chemii, biologii i tak dalej, co dzisiaj te nauki są motorem postępu cywilizacyjnego. Ten radioteleskop wymaga jeszcze doprowadzenia modernizacji, żeby doprowadzić odbiór do, na wyższy poziom oraz mamy w planie wybudowanie tam astrobazy i planetarium. Mamy już gotowy projekt techniczny opracowany przez pana inżyniera Mazurowskiego, który również zrobił projekt techniczny fundamentu dla radioteleskopu i zna to zagadnienie. Ten projekt techniczny jest w konsultacji z panem doktorem Tomaszem Kisielem, który jest dyrektorem planetarium w Chorzowie. Cały czas jesteśmy w kontakcie, konsultujemy. I chci- potrzebujemy na astrobazę, będą potrzebne fundusze około pół miliona i na planetarium będą potrzebne fundusze około półtora miliona. To będziemy wnioskować do rządu, do odpowiedniej instytucji. Napisaliśmy pismo do premiera Morawieckiego, podpisane przez burmistrza i starostę. Mianowicie chcielibyśmy skorzystać z programu, który pan premier podał w czerwcu, dziesięć punktów i w, dziesięciu, w dziesiątym punkcie jest budowa małych centrów nauki Kopernika. I nasz projekt by się wpisywał właśnie w, w ten program małych centrów nauki Kopernika. Gdyby się to udało, to w tej chwili jest w, lega, w, le, w legislacji, w legi, jak to się mówi, legislacji, tak?
Legislacji, tak.
I e, m, jeśli się uda nam e, e, otrzy, e, otrzymać możliwość, to byśmy mieli właśnie możliwość wybudowania, wtedy by to e, astrobaza i planetarium powstało. E, trzecia rzecz, o której chciałem powiedzieć, to były niedawno zawody łazików marsjańskich i zawody robotyczne międzynarodowe w Kielcach dziesiątego, jedenastego, dwunastego września. I tam e, miałem stoisko Stowarzyszenia Astronomki Marii Kunic. E, e, tutaj taki kolega e, Roman Juranek mnie namówił i pomagał, i taki Tomasz Barański, pomagali mi. I jednocześnie chciałem promować na tym stoisku w Kielcach miasto Wieruszów i miasto Świdnica. Świdnica to tam się urodziła i podejmuje różne bardzo interesujące kroki w celu popularyzacji. Tam jest rzeźba, statuetka Marii Cunitz. No i teraz Wieruszów, pan burmistrz też się chętnie przyłącza do wszelkich inicjatyw. To jest zdjęcie tego stoiska, roll-up Wieruszowa i tutaj e, taki baner, taki plakat Świdnicy i tutaj nasze wszystkie rzeczy. I tu chciałem pokazać, jakim powodzeniem cieszyło się to stoisko. Proszę zobaczyć, bo tam miałem ze sobą e, hełm kosmiczny, hełm astronauty i plecak astronauty. I, i, i dzieci się fotografowały, zakładały i fotografowały się na tle Marsa, na tle mapy Marsa i się utworzyła ogromna kolejka. Nawet <laughs> mieliśmy kłopoty, żeby wszystkich chętnych obsłużyć. Także nasze stoisko się cieszyło e, wśród dzieci ze względu na te e, elementy i wśród dorosłych, którzy się interesowali Marią Cunitz. Bardzo poważne osoby się zgłosiły i ja miałem możliwość przedstawić właśnie tą książkę Urania Propitia i y, krótko opowiedzieć o Marii Cunitz bardzo poważnym y, osobom z Polskiej Agencji Kosmicznej, z różnych innych instytucji. Y, I co ciekawe, grupa z Turcji, którzy tam reprezentowali łazik turecki i taka pani notariusz, która się nimi opiekowała, bardzo się zainteresowała astronomką Marią Cunitz i niedługo się zgłosi, będzie chciała ode mnie różne materiały. Chcą zrobić w Turcji projekt naukowy i powiedziałem burmistrzowi, niech się nie zdziwi, jak jednego dnia zadzwoni do niego Turcja.
Jedna kwestia to jest właśnie projekt edukacyjny, na który chce pan pozyskać środki, aby móc przystąpić do w ogóle realizacji tych zamysłów, tak więc o co w tym przypadku chodzi?
E, Dziękuję, panie redaktorze, za możliwość wypowiedzenia się na ten temat. Mianowicie Radioteleskop w Cieszęcinie jest to projekt edukacyjny i chcemy podjąć edukację wśród dzieci, młodzieży i dorosłych w sposób systematyczny. Potrzebujemy na to pieniążki. Od wielu lat starania nie przyniosły rezultatu. Wreszcie w tym roku otrzymaliśmy Grant z firmy Opus, to jest Stowarzyszenie Wspierania Inicjatyw Obywatelskich z Łodzi. Otrzymaliśmy grant na dwa zajęcia edukacyjne w październiku i w listopadzie. I w listopadzie i zajęcie edukacyjne w październiku będzie dla młodzieży szkół podstawowych szósta, siódma, ósma klasa i będzie polegać na tym, że rysujemy na boisku szprejem geodezyjnym ogromne koło o średnicy dwudziestu metrów i następnie młodzież, uczniowie zmierzą sznurkiem obwód i ten sznurek i długość obwodu podzielą przez średnicę i wyjdzie, otrzymają liczbę pi. To obliczenie musi być na kartce, nie może być na komputerku i w ten sposób uczniowie zapamiętają, co to jest liczba pi do końca życia. Na tym samym zajęciu chcemy namalować ogromną elipsę, też takim sposobem, że ona wyjdzie i szprejem geodezyjnym i to koło i ta elipsa będą widoczne, sfotografowane z drona oraz widoczne z kosmosu i również różne obliczenia matematyczne i przewidziany jest wykład naukowca z Wrocławia, z Instytutu Astronomicznego, który przyjedzie specjalnie w tym dniu i dla młodzieży przeprowadzi wykład na temat elipsy, która stanowi odzwierciedlenie drogi planet wokół Słońca i na temat praw Keplera. I zajęcie listopadowe będzie dotyczyło Układu Słonecznego i w skali odległości jeden do stu milionów narysujemy ogromny, będzie, będzie, będą to bardzo ciekawe zajęcia i bardzo edukacyjne. Będą zatrudnieni nauczyciele, naukowcy, specjalne materiały robocze i tak dalej, i tak dalej. I na to potrzebne są pieniążki. Otrzymaliśmy na miesiąc około tysiąca złotych na jedno zajęcie. Otrzymaliśmy grant na te dwa miesiące, a na następne miesiące niestety nie mamy funduszy i będziemy prosić instytucje i będziemy prosić darczyńców. Ja się zwróciłem do wszystkich fabryk mebli, ponieważ kiedyś byłem wicedyrektorem w zakładach Płyt w Wieruszowie, więc mam śmiałość do wszystkich fabryk mebli w Wieruszowie i w Kępnie i w okolicach w czerwcu, w lipcu z taką prośbą o dotację. To nie jest dla mnie, to jest na edukację, wspaniałą edukację dla uczniów szkół podstawowych. I taki piękny list tutaj mam ze sobą, ozdobiony bukietem róż, ozdobiony układem słonecznym. I z tego miejsca apeluję do Państwa, do wszystkich fabryk mebli w Wieruszowie, w Kępnie i w okolicach, żebyście Państwo jednak podjęli to, to ofiarne działanie i Przekazali taką dotację w miarę swoich możliwości. Do tej pory otrzymałem trzy dotacje z Pfleiderer Prospan tysiąc złotych, pan Maciej z Olszowy przekazał pięćset złotych i pan Krzysztof z Lututowa przekazał sto złotych. Serdecznie dziękuję tym osobom, Pfleiderer, panu Andrzejowi, dyrektorowi Andrzejowi i panu Maciejowi Krzysztofowi serdecznie dziękuję i proszę o bardzo wszystkie fabryki mebli, żeby wpłacały. Ja mam śmiałość, dlatego że ja w tamtych czasach, kiedy byłem wicedyrektorem, to wspomagałem powstawanie i rozwój prywatnych fabryk mebli poprzez to, że sprzedawałem płyty wiórowe bezinteresownie i bez przydziału, co mi groziło dużymi konsekwencjami. To jakoś tak załatwiałem, żeby te fabryki mebli prywatne otrzymywały płyty i uważam, że w jakimś drobnym ułamku procenta ja przyczyniłem się osobiście swoim działaniem wtedy do tego, że Państwo dzisiaj istniejecie, rozwijacie i taki jest prosperity, że y, robicie takie piękne meble, sprzedajecie na kraj y, y, i na eksport i życzę Wam y, dalszego wspaniałego rozwoju. Każde powstanie nowej firmy i każdy rozwój państwa mnie bardzo cieszy, bo ja jestem z tą branżą związany. To tyle powiedzieć, co chciałem powiedzieć. Dziękuję bardzo.